Patty już niesie swój sprzęt. No, jestem mega ciekawa, jak mu dzisiaj pójdzie. Ja się...
No i ruszamy dalej. O, to właśnie ten kierunek. Da Nang. Mamy kilka rzeczy do zwiedzenia. Przydałoby się zobaczyć góry marmurowe, jak i również Ba Na Hills. Zobaczymy, powiem wam szczerze, bo pogoda jest taka w kratunie.
Jeszcze słuchajcie, taka jedna ciekawostka. Tutaj yy, do Patryka podchodzą nawet faceci i wszyscy go tutaj tak dotykają. Po klacie.
Tak, po klacie, po zaroście, bo oni w ogóle nie mają zarostu. Naprawdę nie spotkałem jeszcze Wietnamczyka. I chyba nie przyglądałem się w Tajlandii, ale chyba jest to samo. Nie mają w ogóle zarostu.
I strasznie się Patryka zarost im podoba.
Barki, trzymają się za barki, dotykają cię.
Ale tak, jeszcze jedna rzecz ogólnie dotycząca ludzi, również kobiet. To oni tutaj nie mają żadnych takich barier, dystansu jak u nas w Europie. Tutaj każdy każdego podchodzi, dotyka, przytula. Niektórym ludziom może to nie pasować. Nam się to bardzo podoba, bo od razu znika taki dystans i od razu ta relacja od samego początku jest z ludźmi inna.
Tym razem meldujemy się w, miaście, w mieście Da Nang. No i co nas pierwsze zaskoczyło? To, o czym wam wspominałem na, na poprzednim filmie. Surferzy, których jeszcze nie widzieliśmy.
Te góry robią niesamowite wrażenie przy morzu, nie?
Tak, wygląda to pięknie. Jak widzicie, słońca, słońca nie mamy.
Tutaj.
Wysiadamy z windy i meldujemy się. Oto właśnie w tym hotelu w Da Nang. Proszę bardzo, chipsy przygotowane. Ładnie pachnie, ale to o tym już wspominałem, że do, w każdym hotelu pachnie.
Zobacz, jakie
Zobaczmy, jaki mamy widok z okna.
No to jest nasz pierwszy prawdziwy hotel y, odkąd, od dwóch miesięcy.
Widok na miasto, ale też widok na góry.
O! A łazieneczka?
Kola jest, Red Bull są.
Telewizor.
O, łazienka duża, bardzo ładna. Zapalmy światełko. Nie mogłabyś użyć kartę?
No nie znowu. Myślałam, że nie będzie ładować, jak wyjdziemy z hotelu.
Normalka.
Nie, piękny hotel.
Elegancko.
Fajny, fajny.
Super. I blisko do, do plaży i do centrum. Proszę bardzo. Taki oto właśnie mały basenik. No ale widok robi swoje.
Widzę słonie. Znajdujemy się dalej w mieście Da Nang i tym razem jesteśmy z polecenia naszego kolegi, który powiedział nam, że to jest jedna z lepszych knajp włoskich, jakich w ogóle był.
Prowadzona przez Włocha, który tam sobie siedzi i mówi trochę po polsku.
Więc musimy, musimy to sami ocenić. Opinia może być tylko jedna. Naprawdę jest takie, jakbyśmy siedzieli w Neapolu, w włoskiej knajpce i jedli właśnie te dania.
Aż sobie przypomniałam smaki Włoch.
No, cudowne jedzenie.
Weszliśmy do sklepu po jakąś przegrychę na wieczór, ale postanowiłam kupić Patrykowi takie majtki. <laughs> Nie żartuję, ale,
Oj, widzę, że styl lat dziewięćdziesiątych się włącza.
ale Patryk znalazł tutaj fajne wynalazki. Patrzcie, kola w puszce, półlitrowa. Pierwsze widzimy taką.
A w takiej buteleczce widzieliście kiedyś?
Ale jaja.
Hm. Że dzisiaj na
My już sobie powybieraliśmy. Jak oceniasz jakość śniadań?
Superowo, bardzo duży wybór. To, to na wielki plus. Tym
Musimy zaznaczyć, że my płaciliśmy za ten nocleg, uwaga, piętnaście dolarów za noc, razem z tym basenem, który widzieliście na rooftopie i razem z tymi śniadaniami. To
naprawdę jest bardzo duży wybór, jak, jak za tą cenę.
nawet kucharz, kucharz wam tutaj na świeżo gotuje.
Tak, właśnie sobie zamówiłem trzy jajka, więc za niedługo je dostanę.
Gdzieś tam w tej kanciapie. O, spoko.
Mega, mega super.
Słuchajcie, dzisiaj najwyższa pora spełnić jedno z marzeń Patryka. Marzenie o surfowaniu.
Tak, a są warunki, bo fale nie są aż tak duże.
Jest trochę surferów, jest morze pod surfing, jest sprzęt do wypożyczenia. Także zobaczymy, może się nie połamie w tej wodzie. Trzymajcie kciuki.
Oby, oby.
Patty już niesie swój sprzęt. No, jestem mega ciekawa, jak mu dzisiaj pójdzie. Ja się nie odważyłam, bo jest za zimna trochę temperatura jak na mnie, bo jest, to jest dwadzieścia cztery stopnie. Widzę, że moja myszka wyszła z wody. Wyczerpana. Opowiadaj, jak twoje pierwsze wrażenia, jak ten sport. Widziałam, że udało ci się stanąć na desce kilka razy na parę sekund. Jestem z ciebie mega dumna, naprawdę mega ci poszło jak na pierwszy raz. Opowiadaj.
Zmieniłem, muszę, przyszedłem tutaj po to, żeby zmienić sobie uchwyt na lewą nogę, bo mi się źle staje, jak na deskę wchodzę. Same, samo utrzymanie na desce, w ogóle żeby na niej po prostu położyć się i żeby się nie przewrócić, to już jest mega wyczyn. A wstać?
Położyć?
Tak, same położenie na desce. W pozycji, że klatka jest na desce, to już jest mega ciężkie. A wstać? To dopiero przede mną. Udało mi się tam jakieś zalążki, ale widziałem, jak tam niektórzy wywijają, to no, podziw. Bardzo męczące. Siła morza, która ci cały czas podmywa.
No, nie, akurat, wiesz co, na początku mi się wydało, że taka jest letniawa, ale wiesz, cały czas się ruszasz.
Zimna woda?
Więc jest mega ciepło. Więc y, nie poddajemy się i atakujemy drugi raz.
Okej, zmierzamy do Barbera, tym razem w Wietnamie. Będziemy testować, jak tutaj Patrysia obetną i za ile.
Tym razem witamy w wietnamskim barberze. Yes, I need haircut, yes.
Hello. Dobra, słuchajcie, Patryk wyszedł od Barbera. Miało być tak. Czekaj. Miało być tak. A jest? Jest tak.
Włosy długie. Mówiłem mu, żeby krótko ciął. Trochę tam nożyczkami pokombinował. Mówię, z grzywę zostawił.
Grzywkę trochę zostawił.
Mówię do niego tak, zrób mi, e, mówię, mustasz mi zrób na jeden. To zrobił na jeden milimetr, na zamiast jeden centymetr.
Wąsy miały być na jeden.
Wąsa nie ma, ale no odrośnie.
Patrzcie, nie ma wąsa.
Broda jest fajnie zrobiona, to jest jedyny plus.
Gdzie jest wąs?
Tyle. Brak innych, najgorszy fryzjer z tych trzech krajów.
Gdzie jest wąs? Oddajcie wąsa. Składam reklamację.
Zobaczcie, zobaczcie sobie, jak fajnie chmury położyły się na górach. Morze wzburzone, ale z tego właśnie słynie Da Nang, z dużych fal. Mamy dzisiaj piękną pogodę, ale tu się naprawdę pogoda nie sprawdza. Jak jechaliśmy do y, miejscowości Hoi An, to miało lać trzy dni. Pokazywało sto procent opady w dzień w dzień. Z tego jeden dzień kropiło, a dwa dni była naprawdę piękna pogoda. W Da Nang miało być dzisiaj, pokazuje, że jest mega pochmurnie. Że słoneczko nie wyjdzie.
Zobaczymy, czy znajdziemy skuter, bo wczoraj powiedzieli, że nie mają automatycznych.
No, z tym może być problem znaleźć skuter, bo byli, dziwiliśmy się.
No.
Wczoraj poszliśmy do jednego miejsca, gdzie wynajmują skutery. Powiedzieli, że nie ma skutera na wynajem. W drugim miejscu to samo. Więc liczymy, że coś znajdziemy. No, nie mamy wyjścia tak naprawdę.
No.
forty minutes, forty-five?
Okazało się, że mają ostatni malutki skuterek dla nas. sto dwadzieścia tysięcy dongów zapłaciliśmy, do tego są kaski.
Oh yeah,
Pierwszy raz ktoś ma wszystkie rozmiary kasku, więc mi nie będzie spadał.
yes, to see the all the...
E, wymagali jakiegoś dokumentu ze zdjęciem.
Żeby dostać się na samą górę tych słynnych Ba Na Hills, w ogóle tam jest multum innych atrakcji, trzeba zapłacić dziewięćset tysięcy. Nie jest to mało, ale myślę, że będzie warto. Druga sprawa, jak tu przy-, ktoś z was by tutaj był, zapłaćcie kartą, bo akurat w tym miejscu nie pobierają za, z żadnej prowizji. Zazwyczaj to jest jeden, dwa, trzy procent.
Bankomat pobiera.
A zapytaliśmy z ciekawości i się okazało, że płacisz tylko cenę i prowizji jest zero procent. Pierwszy raz się z tym spotkaliśmy, nie?
No zawsze jest y, trzy procent fee. Tutaj nie ma. Mamy wodę?
Wodę mamy tutaj, to powiem wam, że to jest taki duży kompleks i mu-, mnóstwo ludzi.
Can't wait.
Zobaczymy. E, zapomniałem wam powiedzieć, że ta firma, która obsługuje właśnie te Ba Na Hills, gdzie zmierzamy teraz, również obsługiwała, e, kolejkę na Phu Quoc.
Sun World. No to jest taka jedna z największych firm, jeśli chodzi o takie wesołe miasteczka, takie atrakcje turystyczne w Wietnamie.
Tak, bo to tylko nie jest, e, ten taki Golden Bridge, e, wyłożony na tych dwóch dłoniach, ale i również rollercoastery, zameczki.
Park rozrywki.
Tak, ogólnie jakieś parki rozrywki. Jak widzicie, to wszystko jest takie dopracowane, czyściutkie, tak.
Czyściutkie, piękne.
Więc zmierz-, zmierzajmy do góry na najważniejszą wycieczkę.
Cable car.
Z mojej strony mogę powiedzieć, pampers ubrany, zmierzajmy. I oto właśnie takie miasteczko. Nie powiem wam na ilu metrach, ale jesteśmy bardzo wysoko. No i przesiadamy się w drugą kolejkę do najważniejszej atrakcji Ba Na Hills. Już zmierzamy. Tutaj już nam machają. No i wsiadamy. Thank you. No i proszę bardzo, most Ba Na Hills.
Nie widać totalnie nic.
Zobaczmy, jakie widoki za mostu. A sorki, nic nie widać. No tak średnio bym powiedział.
Ale we mgle nawet ładniej.
A w rzeczywistości wygląda to tak. Ciężko nawet przejść.
Wstawimy zdjęcie tutaj z Instagrama, jakie się nam udało zrobić, żebyście zobaczyli Insta versus reality.
Będzie też filmik na YouTubie.
W shortach.
W całym tym parku rozrywki znaleźliśmy jeden polski akcent. Proszę bardzo. Pan Chopin. I bardzo ładnie opisali o naszym Polaku rodaku. W związku z tym Polska górą.
Polska góra. Opa!
No i zmierzamy dalej. Tak serio, to chyba długo tu nie zabawimy, bo raczej nas nie kręcą takie parki rozrywki. Sam przejazd naprawdę był spoko. Zap-
Ale jak ktoś ma dzieci, ja uważam, że zarąbiste miejsce.
A, oczywiście, jeżeli macie dzieci, to idealnie, no. Lepiej być nie może dla dziecka.
I ogólnie jeśli ktoś lubi parki rozrywki albo nigdy w takim nie był, to jest super sprawa.
Tak, jeżeli ktoś przepada za parkami rozrywki, jakimiś rollercoasterami, to dla tych takich osób naprawdę będzie mega.
Tak, bo ogólnie trzeba to powiedzieć głośno. Sun World to jest naprawdę dobra firma. Przepięknie obiekty są zadbane. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo też, obsługa przemiła. No, firma na najwyższym poziomie. O.
Więc proszę was, zostawcie lajka dla tej wiewiórki. No to czas spełnić marzenia z dzieciństwa. Ahoj, przygodo! Jak nam jest, tu siedzi taki mały chłopczyk.
Ciekawe, czy dalej ładna pogoda tam.
Tutaj, jak widzicie, jest bardzo zachmurzone. Ale zjeżdżamy już na dół. Więc się tak naprawdę okaże, czy dalej świeci słońce w Da Nang, ale tutaj widzę se, z mojej lewej strony śmiechy, chichy, fify, rafy.
Miało dzisiaj lać, a tu proszę bardzo, jest trochę pochmurnie, ale pogoda nam dopisuje. Zmierzamy na góry marmurowe. A sprawa z parkingiem wygląda tak, że nie ma jakiegoś oficjalnego parkingu, więc wszystkie restauracje w pobliżu zapraszają właśnie takie skutery tutaj, żeby sobie zaparkowały za opłatą dziesięć tysięcy dongów. Więc uważam, że to spoko sprawa. Okej, już mniej więcej wszystko wiemy. Tutaj jest taka fajna mapka, dobrze opisana. Są dwa wejścia. My startujemy z gate'a numer jeden. Gór ogólnie jest pięć takich tutaj, ale tylko jedna jest otwarta dla zwiedzających, nazywa się Water Mountain, więc numerki są fajnie określone na tej legendzie. Zaczniemy sobie od jedynki, no i będziemy zwiedzać wszystko po kolei.
Każda góra symbolizuje jakiś żywioł, my jesteśmy na górze wody. Czyli podejrzewamy, że też będzie jakiś wodospad w tych jaskiniach, które tutaj są.
Oj, na pewno. Więc wspinajmy się do samej góry. O, już widzę Ewelinkę, że wchodzi tam. Więc chodźmy dość szybkim krokiem. Nie jest aż tak stromo.
Tam jest takie super przejście.
No i proszę bardzo. Niezła spinaczka. Oto w tych górach. Kanie, weźmiesz plecak? O, to jest wszystko nagrywane. Miejmy nadzieję, że jest wyjście z drugiej strony. Kurde, nie mam się czego chwycić.
Fajna.
No i jeden z pięknych widoków właśnie z tych marmurowych gór. No i obok morze. No i kolejna jaskinia. Plusem wielkim jest takim, że nie ma tu ani jednego człowieka. Chyba wszystkie wycieczki już się zebrały do domu.
Ale minusem jest to, że trzeba latarkę i jest bardzo wąsko. No, wchodzimy.
No i zmierzamy na najwyższy szczyt właśnie tej góry wodnej.
No powiemy wam, że trochę męcząca była ta podróż, ale warto.
No widoki są piękne. Możecie sobie teraz zobaczyć te, te właśnie te pięć gór wszystkich. Na jednej z nich się znajdujemy. Ja widzę trzy. I py...
No za drzew tak średnio nie widać.
Jeg sveder mere. Og så.
No i już przedostatnia atrakcja na naszej liście. Oto ta piękna wieża. Tu widzicie tą większą, a tutaj taka niebieska. I oczywiście sesje muszą być, nie inaczej.
Oddaliśmy właśnie skuter i jedno wam muszę powiedzieć, że jeżeli kiedykolwiek mówiliśmy, że ruch gdziekolwiek był szalony, to cofam te słowa, to dopiero w Da Nang się zaczęła prawdziwa jazda. No naprawdę, tutaj w Wietnamie, tu akurat idziemy taką boczną uliczką, tu nie ma, nie ma dużego ruchu. Ale tu nie ma zasad, po prostu ludzie jeżdżą pod prąd, wyjeżdżają. Jak jesteś na uprzywilejowanej drodze, to nic nie znaczy. Ten, co wyjeżdża, ma pierwszeństwo tutaj. Musisz mu ustąpić, bo jak mu nie ustąpisz, to się zderzycie.
<laughs>
Yy, ludzie wożą różne przedmioty ze sobą. Rury, nie rury, motyki, siekiery, łopaty, balony.
Balony.
O, no widać właśnie, wszystko wożą. Możecie to zaczepić.
O, tutaj ktoś się włącza do ruchu, tak.
No, jest dżungla, prawo dżungli. Myśleliśmy, że w Tajlandii było ciężko, myśleliśmy, że w Kambodży było ciężko, ale Wietnam przebija wszystko. Tutaj, tutaj ruch jest najbardziej chaotyczny ze wszystkich.
No i tak się kończy nasza przygoda z Da Nang właśnie na tym lotnisku. Mamy godzinę piątą rano. O siódmej trzydzieści pięć wylatuje samolot. Podobno te linie są bardzo dobre.
Of course. Słuchajcie, to była najszybsza odprawa w naszym życiu. Jeszcze nie przeszliśmy przez bramki, ale przejdziemy w dwie minuty. Całość z wyjściem z hotelu, yy, z, z nadaniem bagażu piętnaście minut.
No, tak szybko jeszcze nie było, muszę to przyznać.
No nie ma tu nikogo, jest pusto.
No, dziwne. Nie ma żadnych ludzi, ale chyba wchodzimy tędy tutaj.
Myślę, że na International będzie więcej.
Który mamy, który mamy gate?
Nine.
No to musimy iść tędy, co ci ludzie stoją. A pijemy tutaj kawę, czy idziemy tam się napijemy?
Możemy się napić tam.
No to chodźmy.